Tadek. Szukałem prawdziwej wolności. Urodziłem się jako szóste dziecko w rodzinie, w małej miejscowości koło Jasła. Cała nasza wioska była religijna. Chodziliśmy do kościoła katolickiego w przekonaniu, że to wystarczy. W domu nie było Pisma Świętego. W dzieciństwie mama nie miała dla nas czasu, ponieważ musiała zajmować się gospodarstwem. Tata pracował jako drwal w nadleśnictwie. My jako dzieci również mieliśmy swoje zadania. Buntowaliśmy się, kiedy koledzy grali w piłkę, a my musieliśmy pracować. Tata miał twardy charakter i nie liczył się z niczyim zdaniem. Wszystko kręciło się wokół niego i musiało być tak, jak on chciał. Był bardzo surowy, stosował również kary, bił nas czym popadło i nie panował nad sobą. Z tego powodu nie mieliśmy szacunku do niego, tylko odczuwaliśmy strach. Stawaliśmy się coraz bardziej nieposłuszni. Kiedy grzeszyliśmy, przystępowaliśmy do spowiedzi, ale nie miało to żadnego wpływu na nasze życie. Biegło ono dalej w ten sam sposób. W domu na porządku dziennym były awantury i alkohol. Mama nie piła, natomiast tata lubił wódkę. Ciągle przyjeżdżali do nas leśnicy i urządzali z ojcem bibę. Przystąpiłem do pierwszej komunii, potem rozpocząłem służbę ministranta. Byłem nim przez kilka lat, bo pragnąłem iść za Bogiem. W domu był katechizm i uczyłem się go na pamięć. Jednak nie rozumiałem, o co chodzi w życiu chrześcijanina. Pod koniec szkoły podstawowej chodziłem już rzadziej do kościoła. Nieraz okłamywałem rodziców, że byłem na mszy, a zamiast tego siedziałem przy piwie w sklepie obok. Po podstawówce poszedłem do szkoły budowlanej, ale nauka była dla mnie ciężka. Nikogo w domu nie interesowało, czy tam chodzę i jak mi idzie. Z trudem ukończyłem szkołę. Nie chciałem dłużej być pod władzą rodziców i wyrwałem się z domu. Wyjechałem do Krakowa, aby pracować jako murarz. Poczułem się wtedy wolny, gdyż mogłem robić to, co mi odpowiadało. Mając 17 lat powiedziałem sobie, teraz mogę naprawdę rozpocząć życie. I rozpocząłem je. Przyszły papierosy, alkohol i wiele innych rzeczy. Myślałem, że jestem dorosły i nie zauważyłem, że zacząłem niszczyć samego siebie. W krótkim czasie alkohol zajął pierwsze miejsce w moim życiu. Zacząłem się coraz niżej, zakosztowałem każdego grzechu, który mnie krok po kroku rujnował. Złamałem wszystkie 10 przykazań. Zacząłem się zastanawiać, co się dzieje. Przecież chciałem być wolnym, a tu staję się niewolnikiem. Półtora roku później przyjechał tata, aby mnie odwiedzić. Zobaczył, w jakim stanie byłem i powiedział: synu, wracaj do domu. Usłuchałem go i wróciłem. Podjąłem pracę w piekarni i pomagałem w domu, ale coraz częściej sięgałem po alkohol i paliłem coraz więcej papierosów. Zatrudniłem się przy poszukiwaniu nafty i gazu w Jaśle. Problem alkoholowy cały czas jednak narastał. W pewnym momencie musiałem sam zrezygnować z pracy, bo inaczej zostałbym zwolniony dyscyplinarnie. Krótko po tym miałem iść do wojska, lecz mogłem je odrobić na kopalni węgla w Jastrzębiu. Zacząłem tam pracować, ale znowu szybko dostałem wypowiedzenie z powodu alkoholu i absencji w pracy.
Pojechałem do Cieszyna, aby odwiedzić brata. Miasto spodobało mi się i osiadłem w nim. Przyjąłem się do prywatnej firmy budowlanej. Zamieszkałem u dziewczyny, którą poznałem w knajpie. Była alkoholiczką i miała córkę. Minęło kilka miesięcy i przestałem pracować. Wiedliśmy straszne życie, odwiedzając meliny, okradając i bijąc innych. O Bogu całkowicie zapomniałem. Żyłem tak, jakby wcale nie istniał. W moim sercu nie było dla Niego miejsca, chociaż panował tam wielki niepokój. Alkohol zniewolił mnie tak bardzo, że nie byłem w stanie uwolnić się od niego. Podobnie było z papierosami. Paliłem jednego za drugim. Słyszałem czasami, że któryś z moich kolegów dostał się do więzienia, ale myślałem, że ja tam nigdy nie trafię. Kiedy spotykaliśmy się w knajpie, jednym tematem był alkohol oraz kombinowanie, jak i gdzie coś ukraść, żeby było na niego pieniądze. Nie myślałem o więzieniu, każdy zakładał, że nikt nas nie złapie. Ale stało się inaczej i to bardzo szybko. Pewnego dnia ciężko pobiliśmy i okradliśmy człowieka, aby zdobyć parę złotych na wódkę. Następnego ranka przed naszymi drzwiami stała policja. Skuli nas w kajdanki i osadzili w areszcie śledczym. Pamiętam, że napisałem list do domu, kłamiąc, że wsadzili mnie niewinnie do więzienia. Nie wiedziałem jednak, że cieszyńska gazeta opisała całe wydarzenie i mój brat wysłał do rodziców ten artykuł. Wtedy otrzymałem od taty list tej treści. Przestań kłamać, przeczytaliśmy wycinek z gazety, napisali tam całą prawdę. Poczułem się głęboko zawstydzony, ponieważ rodzina o wszystkim wiedziała. Mimo tego rodzice później przysyłali mi paczki. Pamiętam, kiedyś dostałem wodę po goleniu, a współwięźniowie mi ją wypili. Pito cokolwiek, aby nie być świadomym panującej tam rzeczywistości. Miałem wcześniej wyobrażenie, że więzienie to jest coś jak rodzina, gdzie jeden drugiemu pomaga i gdzie wszyscy się rozumieją, ale to, co tam zobaczyłem, było przerażające. Nasza cela mogła pomieścić 12 osób, a nas było ponad 20. Jedni więźniowie traktowali drugich jak śmiecie i zmuszali ich do okropnych rzeczy. Byłem twardym człowiekiem i nie pozwoliłem im na wiele w stosunku do mnie. Na początku biłem się, dlatego zostawili mnie w spokoju. Innych niszczyli całkowicie. Oglądając to wszystko, stawałem się jeszcze gorszy. Nieraz leżałem na łóżku w swojej celi i myślałem, co ja tu robię? Ci ludzie są gorsi niż zwierzęta. Dzisiaj wiem, że Bóg sprawił cud, bo nie wytrzymałbym tego długo. Byłem pierwszy raz karany i czekałem na wyrok. W tym czasie objęła mnie amnestia i zostałem zwolniony. Po 4 miesiącach, jeszcze przed wyjściem, wychowawca powiedział do mnie: może teraz coś zmienisz i zrozumiesz. Pytałem go, co? Wychowawca odpowiedział: tata przyjechał po ciebie, aby cię zabrać na swoją odpowiedzialność.
Otworzyli mi bramę więzienia i za nią rzeczywiście stał tata. Obaj rozpłakaliśmy się, powiedział: chodź synu, pojedziemy do domu. Gdy wracaliśmy autobusem, milczałem, bo nie umiałem wypowiedzieć słowa. Pomimo że tata był surowy w wychowywaniu nas, chciał dla nas dobrze. Były to dla mnie chwile poważnej refleksji. Byłem taki zły, wielokrotnie okłamywałem tatę, nawet go okradłem, a on chciał mi pomóc. Podczas mojego pobytu w areszcie chronił mnie i zakazał rodzinie komukolwiek o tym powiedzieć. W naszej wiosce nikt nic nie wiedział. Po powrocie do domu szybko znalazłem pracę i zarabiałem sporo pieniędzy. Spłaciłem tacie cały dług. Byłem w domu, miałem pracę i mógłbym dobrze żyć, ale nie potrafiłem znaleźć sobie miejsca. Pewnej niedzieli nie wytrzymałem już dłużej, zabrałem resztę moich pieniędzy, powiedziałem rodzicom, że idę do kościoła. Wsiadłem do autobusu i pojechałem do Cieszyna. Zamieszkałem znowu u swojej dziewczyny, która również już wyszła z więzienia. W ciągu kilku dni przepiliśmy wszystko, co miałem. Po raz kolejny znalazłem się na dnie. Zrozumiałem, że ta dziewczyna ma na mnie zły wpływ i odszedłem od niej. Szukając mieszkania, spotkałem człowieka, który zaproponował mi, abym się do niego wprowadził. Tam była jedna wielka melina. Odbywały się libacje, były kobiety i tak dalej. Nie miałem pokoju w sercu, ale rządził mną alkohol. Zamiast pracować, siedziałem codziennie w knajpach, piłem, spałem gdzieś w rowach, nie byłem już właściwie człowiekiem. Miałem myśli samobójcze, wszystko było mi obojętne. Nic mnie nie cieszyło i interesowałem się wyłącznie piciem. Pewnego roku przed świętami wielkanocnymi pojechałem do domu. Wróciłem na święta do Cieszyna z wielką ilością jedzenia i różnymi rzeczami, które dali mi rodzice. W naszym mieszkaniu imprezowało już dużo ludzi i rzuciłem się w wir zabawy. Upiłem się do nieprzytomności. Kiedy się obudziłem, zobaczyłem, że moi koledzy okradli mnie i wyrzucili z mieszkania. Nie miałem pieniędzy, jedzenia ani gdzie spać. Wtedy wpadłem w szał i zacząłem demolować drzwi i szyby w tym domu. Złapałem gospodarza i ściągnąłem go do piwnicy. Gdyby się nie bronił, zabiłbym go. Miał tam jakieś żelazo, walnął mnie w głowę i na moment zemdlałem. Pamiętam, jak później wyszedłem z tej piwnicy cały zakrwawiony. Poszedłem kawałek, nie wiedząc, gdzie się udać. Mając 28 lat, zobaczyłem, że moje życie nie ma sensu. Ludzie stali się dla mnie wrogami, ja także byłem ich wrogiem. Chodząc tak bez celu, trafiłem na stary garaż. Jak okiem sięgnąć, otwarte pole. Była noc i byłem sam. Pomyślałem, po co jeszcze żyć? Wykrwawię się tutaj i będzie koniec. Nie będę się więcej męczył. Usiadłem za garażem i czekałem na śmierć. Po jakimś czasie zasnąłem. Odzyskałem przytomność na pogotowiu. Nie wiem, kto mnie znalazł i zabrał do szpitala. Z dzisiejszej perspektywy myślę, że Bóg posłał swojego anioła, aby mnie uratować. Pismo Święte mówi, aniołowie są posyłani na pomoc tym, którzy mają dostąpić zbawienia. Hebrajczyków 1:14.
Zacząłem znowu szukać pracy. Przyjęto mnie do zakładu farb i lakierów w Cieszynie. Zamieszkałem w hotelu pracowniczym, gdzie również dużo piłem. Wkrótce przestałem chodzić do pracy i po pół roku ją porzuciłem. W związku z tym nie mogłem dalej mieszkać w hotelu. Udałem się do mojego dawnego majstra z budowy i przedstawiłem mu swoją sytuację. Zawsze był do mnie przychylnie nastawiony. Chciał mi pomóc i przyjął mnie z powrotem do pracy jako murarza. Miał budynek gospodarczy i zaproponował mi, abym tam zamieszkał. Po niedługim czasie zatrudnił pracownika, który wprowadził się do mnie. Tak jak ja był pijakiem, nasze mieszkanie stawało się meliną. Najbliższy sąsiad też pił, ale miał z nas korzyści, bo robił wino, a my, aby się napić, musieliśmy mu za nie płacić. Każdą wypłatę roztrwanialiśmy na alkohol. Tak biegło życie, obaj byliśmy tym zmęczeni. W pewnym momencie zacząłem szukać Boga. Przypomniały mi się lekcje religii z dzieciństwa, na których ksiądz mówił nam o Bogu. Powiedział, że On jest wszechmocny i że jest wszędzie. Dlatego któregoś dnia wybrałem się z sąsiadem, który był katolikiem, do kościoła. Poszedłem tam 3 razy, ale nic się nie zmieniło. Byłem cały czas taki sam. Zastanawiałem się, co się ze mną stanie, jeśli będę dalej tak żył. Pamiętam dzień, kiedy zdesperowany swoim życiem upadłem na kolana i zawołałem: Boże, jeśli jesteś, to dlaczego się tak męczę? Następnego ranka pojechałem do pracy i spotkałem kolegę, który opowiadał, jak Bóg odmienił jego życie. Uwolnił go od alkoholu i uzdrowił z nieuleczalnej choroby. Wcześniej nigdy o czymś takim nie słyszałem. Moje serce biło szybciej i wiedziałem, że przez niego przemówił do mnie Bóg. Franek widział, że coś się ze mną dzieje. Podszedł do mnie i powiedział: chodź, pójdziemy się pomodlić. Odparłem, że tego nie umiem, a on odpowiedział: ja się będę modlił, a ty powtarzaj. Prowadził mnie w tej modlitwie do upamiętania. Prosił Boga, żeby też zmienił moje życie, tak jak on sam tego doświadczył. Kiedy wstaliśmy z kolan, Franek mnie ucisnął i powiedział: przyjąłeś Pana Jezusa do swojego serca? Myślałem, co on mówi, o co chodzi, ale nic więcej nie powiedział, tylko zawiózł mnie do domu i dał mi Pismo Święte. Zacząłem czytać coraz więcej. Wiele z niego nie rozumiałem, jednak czytałem je dzień i noc. Byłem głodny Słowa Bożego. Kiedy szedłem do pracy, chodziłem z Biblią. Kiedy siedziałem w autobusie, czytałem ją. Wszędzie niosłem ją ze sobą. Nadchodziły święta Bożego Narodzenia. Brat zaprosił mnie do siebie do domu, abym spędził te dni razem z nim. Pamiętam noc, kiedy już spaliśmy, usłyszałem jakby z otwartego nieba wyraźny głos: ja ciebie oczyszczę, uwolnię cię i będziesz moim świadkiem. Byłem przerażony i nie mogłem już zasnąć. Miałem świadomość, że Bóg osobiście do mnie przemówił. Rano poszliśmy z bratem do knajpy, ale w moim sercu coś się zmieniło. Powiedziałem bratu, że wypiłem tylko jedno piwo. Patrzył zdziwiony i nie rozumiał mnie. Wiedział, że zawsze piłem wielkie ilości. Czułem się źle i chciałem jak najszybciej wyjść z baru. Kiedy przyszedłem do swojego domu, upadłem na kolana, zacząłem wyznawać swoje grzechy i płakać. Wiedziałem w tej chwili, że Bóg jest ze mną. Czułem, jakby jakiś ciężar ze mnie spadł.
Poczułem się wolny i spokojny. Wtedy zrozumiałem bardzo jasno, że Jezus Chrystus umarł za moje winy, abym już więcej nie grzeszył. Ogromna radość przepełniała moje serce. Płakałem bardzo i trudno mi było pojąć, że Pan Jezus przyjął takiego grzesznika jak ja. Stałem się dzieckiem Bożym. 2 dni po tym wydarzeniu zorientowałem się, że w ogóle nie piję. Od razu opowiadałem innym, co Bóg uczynił w moim życiu. Ludzie pytali, co się stało z Tadkiem. Moja droga już nie była taką, którą dotychczas szedłem. Moje myśli były już inne. Kolega, z którym mieszkałem, nie interesował się wcale Bogiem. Mówiłem mu o zmianie w moim życiu. Sam też ją widział, mimo to dalej żył tak jak przedtem, a nawet za wszelką cenę chciał mnie z powrotem wciągnąć w to samo środowisko. Dużo ludzi podawało mi alkohol i próbowało wszystkiego, abym odszedł od Boga. Jakby całe piekło walczyło o moją duszę. Często w nocy nie spałem, bo przychodziło mnóstwo złych myśli, które mi kazały wyprzeć się Pana Jezusa. Było wiele sytuacji, kiedy wręcz odczuwałem, że diabeł chce zniszczyć mnie całkowicie. Ale mimo to wiedziałem, że jestem już własnością Boga, gdyż Pan Jezus został moim Zbawicielem. Pewnego razu miałem sen. Widziałem piękny pałac, szedłem do niego, a wraz ze mną dwóch aniołów. To byli ci, którzy nade mną czuwali aż do momentu mojego nawrócenia. Oni zostali wpuszczeni do środka i usłyszałem głos: chodźcie, bo wykonaliście swoją służbę. Ja stałem w przedsionku, ale nie zostałem wpuszczony. Pytałem, dlaczego ja nie mogę wejść? Wtedy usłyszałem: jeszcze nie wykonałeś misji, do której cię powołałem. Gdy obudziłem się z tego snu, wiedziałem, że Bóg ma plan dla mojego życia. Wtedy Pan Bóg w ponadnaturalny sposób zaczął mi się objawiać. Raz zabrał mnie jakby do góry i powiedział: spójrz na dół. Zobaczyłem, jak ludzie leżeli na ziemi. Już nie chodzili, bo tak byli obciążeni grzechem. Wtedy Pan powiedział mi wyraźnie: dlatego chcę, abyś był moim świadkiem. Miałem też wizję piekła. Zostałem tam sprowadzony, żebym zobaczył, jak straszne jest życie w tym miejscu. Słyszałem nieopisane jęki, coś przerażającego. Bóg pokazał mi, z czego mnie wyrwał i jak wielka łaska mnie spotkała. Franek był dla mnie na początku jakby duchowym ojcem. Często zabierał mnie do swojej rodziny. Modliliśmy się razem i rozmawialiśmy o wielu sprawach. Zaprosił mnie także do zboru Kościoła Wolnych Chrześcijan w Cieszynie. Tam przyjęto mnie bardzo serdecznie. Jedna rodzina w szczególny sposób mną się zajmowała. Zapraszała mnie do siebie na obiady i zawsze też modliła się ze mną. Spędzałem z nimi dużo czasu. Pan Bóg uczył mnie wtedy wielu rzeczy. Miałem zniszczony umysł i nie potrafiłem żyć normalnie. Byłem wielkim bałaganiarzem, ale On uczył mnie porządku, zarówno w domu, jak i w pracy. Uczył mnie, jak wsiadać do autobusu. Wcześniej nie widziałem ludzi, którzy byli w potrzebie, na przykład starszych, którym trzeba było ustąpić miejsca.
Oczyścił również moje słownictwo, które do tej pory pełne było przekleństw. To wszystko wymagało wiele czasu. Na początku mojego nowego życia jeszcze paliłem. To był dla mnie wielki problem i radziłem sobie z tym. Kiedy paląc szedłem do pracy, Franek mnie pytał, dlaczego jeszcze palisz? Powiedziałem, przecież chcę rzucić palenie, ale nie umiem. Sam wiedziałem, że coś jest nie tak. Tyle złego Pan Jezus mi już zabrał, a jeszcze paliłem. Tej nocy usłyszałem wyraźny głos. Czy wierzysz, że nie będziesz palił? Powiedziałem, tak, Panie, wierzę. Odpowiedź brzmiała, to nie będziesz palił. I tak było. Od razu Bóg zabrał wszelkie pragnienie papierosów i stałem się wolnym człowiekiem. Zauważyłem też inny rodzaj związania w swoim życiu. Był nim telewizor, przed którym marnowałem wiele cennego czasu. Nagle zaczął mi przeszkadzać. Powiedziałem, Panie Jezus, zrób z nim co chcesz. Za chwilę przyszedł ktoś i powiedział, słyszałem, że chcesz sprzedać telewizor. Nie chciałem od niego ani grosza. Dałem mu telewizor i od tego dnia mogłem spokojnie czytać Biblię, bo nic mi już nie przeszkadzało. Cały czas chodziłem do zboru, modliłem się, uczestniczyłem w spotkaniach domowych, czerpałem jak najwięcej ze Słowa Bożego i wspólnoty z innymi chrześcijanami. Po pewnym czasie zapragnąłem mieć żonę i powiedziałem, Panie, proszę daj mi żonę, widzisz, że jej potrzebuję. Bóg odpowiedział, dam ci ją, tylko poczekaj. Jeździłem na różne konferencje i zawsze pytałem, Panie, czy ona tutaj jest? Pan odpowiedział, nie ma jej. Dalej czekałem. W tym czasie majster przyjął do naszego domu dwie kobiety. Były z moich rodzinnych stron, ale były to dziewczyny łatwe. Chciały, żebym z nimi był i próbowały mnie kusić alkoholem. Była to dla mnie ogromna walka. Pragnąłem żony, a tu mógłbym mieć aż dwie dziewczyny. Ciągle się modliłem i trwałem przed Bogiem. Powiedziałem o tej sytuacji w zborze i przyjaciele razem ze mną się modlili, aby Pan Jezus mnie z tego miejsca zabrał. Wtedy przyjęli mnie jako gospodarza zboru i mogłem tam zamieszkać. Wiedziałem, że Pan Jezus przygotował mnie do małżeństwa, abym był dojrzałym mężem. Czekałem w tej sprawie na Niego. Zawsze mówiłem, Bóg mi powiedział, że da mi żonę. Ja jeszcze nie wiem, kto nią będzie, dlatego nie będę nic robił. Chciałem mieć żonę, którą On przygotował dla mnie. W zborze była Zosia, z którą miałem dobrą relację, lecz nie myślałem o niczym więcej i traktowałem ją jak siostrę. Miała męża i córkę, ale jej mąż był alkoholikiem. Pamiętam jeszcze, jak o niego się modliliśmy, jednak zmarł z powodu nadużywania alkoholu. Dla całego zboru był to bardzo trudny czas. Minęły 2 lata, z Zosią widywaliśmy się na spotkaniach zborowych, dużo rozmawialiśmy i mieliśmy ze sobą dobry kontakt. Pewnego dnia Bóg przemówił do mnie: masz miłość, ale egoistyczną. Chcę ci dać moją miłość, również dla żony, którą otrzymasz. Zacząłem to rozumieć, gdyż faktycznie w moim życiu było wiele egoizmu. Nagle jakby łuski spadły z moich oczu.
Wtedy przyszła do mojego serca pewność, że Zosia będzie moją żoną. Już wiedziałem, co mam zrobić. Oświadczyłem się i poprosiłem rodziców o jej rękę. 4 miesiące później pobraliśmy się. Dostałem więc nie tylko żonę, lecz od razu też córkę. To był kolejny Boży cud i potwierdzenie, że Pan daje to, co ma dla nas najlepszego. Po jakimś czasie Bóg dał nam także syna. Dziękuję Mu za to z całego serca. Dzisiaj nie tknę żadnego alkoholu. Jest mi niepotrzebny. Pan Jezus całkowicie mnie uwolnił i zabrał pragnienie picia z mojego serca. Nie stwarzam sobie sytuacji, w których miałbym z nim do czynienia. Nie chcę go nawet trzymać w rękach. Mam głęboką świadomość, ile lat mojego życia straciłem przez alkohol i jaką wysoką cenę zapłacił Pan Jezus, aby mnie uratować. Od kilku miesięcy razem z grupą ze Stowarzyszenia Fileo odwiedzam więźniów w Cieszyńskim Zakładzie Karnym. Bóg pokazał mi, że mam się zaangażować w tym miejscu. Jestem mu bardzo wdzięczny, że mogę się podzielić tym, co On uczynił z miłości do nas, by nas uratować z naszych grzechów. Życzę nam wszystkim, abyśmy się zupełnie podobali Bogu i aby każdego dnia On nas prowadził. Pan Jezus wydał samego siebie za nas, abyśmy więcej nie służyli grzechowi, lecz Bogu. Niech Jemu będzie chwała.